Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Jest już 9:15, startujemy z tematem dla reportera. Dzień dobry, dzień dobry drodzy słuchacze. Liczę na waszą aktywną obecność. Obawiałam się, że dzisiaj zostanę zupełnie sama. No z wami, drodzy słuchacze, ale jest już na ostatnią chwilę Iwona Mierzwiak w studiu w Lubinie. Dzień dobry.
Jestem. Dzień dobry, Kasiu. Dzień dobry Państwu.
No cieszę się, że jesteś. Jeszcze nam do kompletu brakuje naszych słuchaczy. 726 114 114. Iwona jakaś taka zaganiana, jakbyś prosto z jakiegoś materiału dotarła do studia.
Tak, biegłam po schodach. <laughs> No tak, pisałam oczywiście przed chwilą materiał.
Dobrze, no to teraz odbierzemy... To chwileczkę. Odbieramy pierwszy telefon w dzisiejszej audycji. Dzień dobry, witamy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w sprawie parkingu na ulicy Niedziałkowskiego 4. Ten parking należy do spółdzielni mieszkaniowej
Mhm.
i po prostu jest bardzo, bardzo zniszczony, nie można wjechać. W każdej chwili można urwać koło albo uszkodzić sobie samochód.
Niedziałkowskiego 4 to jest taki parking przy bloku?
Tak, to jest ten przy tym punkcie kasynowym
Mhm.
na Niedziałkowskiego.
4.
Nie od strony sklepu, tylko od strony bloku.
Mhm. Dobrze. Dobrze, to w takim...
Naprawdę, bardzo bym prosiła, żeby ktoś tam podjechał i sobie zobaczył. Dziękuję bardzo.
Przepraszam, jeszcze tylko dopytam, to chodzi o ten parking taki większy, który z jednej strony jest wyremontowany, a z drugiej w takim fatalnym stanie.
Tak, tak. A drugi pozostawiony, tak, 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 o ten parking.
Okej, i pani dopytuje o tę część niewyremontowaną.
Tak, bo jesteśmy mieszkańcami bloku i korzystamy z tego parkingu, żeby wyjechać.
Mhm, dobrze.
A to jest naprawdę bardzo trudne.
Tak, to jest w pobliżu takiego budynku, gdzie kiedyś był jakiś bar.
Tak, jakiś bar, a teraz jakieś kasyno pewnie.
Ale to dawne czasy. <laughs> Dawne czasy. Dobrze, no to w takim razie zapytamy o ten teren, kiedy i czy są plany na remont tego odcinka, bo faktycznie jest tam dziura na dziurze, potwierdzam.
Bardzo pani dziękuję, bardzo.
Serdecznie dziękuję za telefon, pozdrawiam. No i mamy pierwszy temat zgłoszony. Pierwszy temat dotyczy Głogowa, konkretnie ulicy Niedziałkowskiego i parkingu w tym miejscu. Zapraszamy kolejne osoby, 726 114 114 do 9:45. Drodzy słuchacze, czekamy na telefony i tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę Panią, chodzi mi o ulicę Chocianowską w Lubinie. Tam zostały zburzone bloki, a niestety na tych ogródkach działkowych jest po prostu gruzy, jest tam jakaś, nie wiem, meta, tam samochody rozbierają, jeszcze po prostu ci mieszkańcy robią dalej bałagan. Bardzo bym prosiła, żeby to miasto się zajęło tym, bo po prostu my tam mieszkamy i to nie fajnie wygląda przez okna.
Ulica Chocianowska,
Mhm.
Lubin.
Lubin.
Mhm.
A jeszcze tak ewentualnie doprecyzować konkretne miejsce?
Tam, gdzie były te dwa bloki takie zielone, gdzie mieszkali, że tak powiem, cyganie, te bloki zostały zburzone, a oni tam mieli takie przysłowiowe działki ogrodowe.
Mhm, dwa bloki zielone. Mhm.
I tam po prostu zostały różne śmieci. Tam oni jeszcze przychodzą, nie wiem, palą miedź, palą, rozbierają chyba samochody czy coś, bo są stłukli.
Mhm.
Jest po prostu strasznie wielki bałagan.
Dobrze. Iwona w studiu w Lubinie, czy wiesz, o które miejsce chodzi?
Mhm. Tak.
Tak, dobrze, no to mamy zapisane.
Tak, wiem, o które miejsce chodzi.
Super.
Dobrze, nie ma problemu, podejdę tam.
Dobrze, bardzo dziękuję za telefon, serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
No to kolejna miejscowość, Lubin tym razem pojawia się w temacie dla reportera i czekamy na następne tematy.
Dziękujemy.
No proszę, dzisiaj telefon za telefonem, odbieramy kolejny. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pani, ja dzwonię z Grębocic, a mianowicie tyczy się to ulicy Kwiatowej, ponieważ połowa drogi jest powiedzmy asfaltowa, a droga przy garażach i w stronę bloków no jest szutrowa, można powiedzieć. Są tam dziura na dziurze, kałuże, bardzo wyjeżdżona i kwestia, czy gmina ma zamiar dalej zrobić drogę asfaltową, czy chociaż te dziury zasypać jakimś tłuczniem.
Asfalt czy chociaż wyrównanie drogi.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Grębocice, ulica, proszę przypomnieć, Kwiatowa.
Kwiatowa. Koło garażu.
Kwiatowa koło garaży. Dobrze, mam wszystko zanotowane i będziemy przekazywać reporterom. Serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia. No to proszę bardzo, już mamy trzy tematy. Głogów, Lubin i Grębocice pojawiają się w dzisiejszej audycji. A jaka miejscowość teraz się pojawi? Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo, halo.
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana.
Proszę najpierw, mam prośbę, wielką prośbę, proszę najpierw ściszyć radio i dopiero wtedy opowiadać, jaki jest temat zgłaszany, jaka miejscowość, jakie konkretne miejsce.
Głogów, ulica Transportowa.
Transportowa.
Wjazd do Biedronki Nowej.
Wjazd do Biedronki.
I tam na nawierzchnia tego wjazdu tej drogi tam są takie dziury, że można już koła pourywać i ze wszędzie indziej w mieście drogi są reperowane, a to jest zostawione.
No właśnie, ten wjazd ciekawe, do kogo konkretnie należy, jak idzie o ten teren, ale dobrze, zapytamy, dowiemy się.
Z tego, co się chyba orientuję, to do miasta, bo też tam wjeżdżają autobusy, bo tam teoretycznie chyba jest zatoczka i tam autobusy zawracają.
Aha.
Często jak się wjeżdża do Biedronki, to wjeżdżają autobusy, jak zawracają.
Dobrze, ale konkretnie wjazd na teren tego sklepu.
Tak, z ulicy Transportowej już jak się wjeżdża do Biedronki.
Z ulicy Transportowej. Dobrze, mamy zanotowane.
Dziękuję serdecznie.
Pozdrawiam, do usłyszenia. No i dziękujemy za kolejny telefon i kolejny temat wymagający interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. No i mamy już prawie, a już dokładnie nawet 22 minuty po godzinie 9 i do 9:45 czekamy na kolejne telefony i kolejne zgłoszenia. Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejsca dzisiaj, na przykład Grębocice jeszcze się pojawiły. No więc, drodzy słuchacze, zapraszamy, czekamy z Iwoną Mierzwiak w studio w Lubinie na wasze kolejne tematy, a może kwiaty i motyle się pojawią w dzisiejszej audycji? No, czemu nie? Jeśli jest jakaś sprawa, która się wyjaśniła i poprawiła, no to jak najbardziej. Odbieram kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Halo.
Słuchamy. Jaki temat?
Proszę panią, ja dzwonię z Lubina.
Mhm.
Chodzi o przejście podziemne przy ulicy Legnickiej.
Mhm.
Słyszy pani?
Tak, słucham.
Tak, słuchamy.
Proszę kontynuować.
Proszę panią, więc to już było kiedyś zgłaszane, ale już minęło około 2 miesięcy.
Mhm.
Znowu jest tak zasyfione, taki brud, smród, znowu pełno butelek, a to przejście podziemne łączy się akurat po drugiej stronie ze szkołą, gdzie chodzą dzieci też.
Ze szkołą. Tak, ma pan rację.
To jest tragedia, żeby tu nikt nie sprzątał. Ja bardzo proszę panią
Dobrze, mamy.
Zgłosimy ten temat na pewno.
o interwencję w tej sprawie.
Mhm.
Tak jest. Iwona już sobie zapisała temat, zgłosi ten temat, więc bardzo,
Tak.
To jest bardzo poważna rzecz, no bo przecież tam pełno zarazek, tego wszystkiego.
bardzo... Mhm.
To przecież jakby pani to zobaczyła, by pani nie chciała iść dalej przez to przejście.
Rozumiem. Dobrze.
Załatwiają się co tylko tam
No to niedobrze.
cała ta brać.
Rozumiemy. Mamy zapisane, będziemy zgłaszać ten temat i serdecznie dziękujemy za ten telefon.
Nie chcę ją nazwać inaczej.
Pozdrawiamy. No i po raz kolejny dzisiaj Lubin pojawił się w naszej audycji.
Tak.
726 114 114. Pamiętam, że to przejście podziemne było kiedyś zgłaszane.
Tak, było, było i to niejednokrotnie.
No właśnie, tak sobie przypominam, że a przynajmniej ten czas, kiedy ja pamiętam, to chyba jakaś pani nawet dzwonił, mieszkanka.
Tak to jest, Kasiu, no, tak. Tam posprzątają, za chwilę znowu jest bałagan, znowu rzeczywiście, tak jak pan mówił, no, załatwiają się tam najprawdopodobniej osoby bezdomne.
Syzyfowa praca.
Tak, tak jak mówisz.
Szkoda, że nie dbamy niektórzy.
Także, no szkoda, szkoda.
O miejsca, które mamy wokół. 726 114 114. Czekamy na kolejne tematy, drodzy słuchacze. Zapraszamy. Może nowy temat, może właśnie kwiaty i motyle się pojawią w dzisiejszej audycji. To zależy od Was. A kwiaty i motyle są po to, żeby dziękować osobom, które poprawiają sytuację w naszym regionie. Wy zgłaszacie do nas tematy, no i jeśli już jest pozytywny finał danej sprawy, to można dziękować, wysyłać w eter kwiaty i motyle. Zawsze to przyjemnie takim osobom, które się starają coś poprawić w naszym regionie. No i jeśli to się udaje, to jak najbardziej można dziękować. 726 114 114. Chwilowo telefonów brak, ale liczę bardzo na to, że się pojawią. No, moi drodzy, arcyważny temat u nas w portalu miedziowe.pl i to twój chyba temat, Iwona, jeśli chodzi o cyberprzestępców, cyberoszustów. Kolejne ofiary cyberoszustów w naszym regionie.
Tak, tak.
Niestety.
No tak. No niestety, powiem wam szczerze, że nawet moja mama osobiście była przez taki telefon nękana. Na szczęście ona jest już tak przeze mnie uczulona na takie rzeczy, że nie odbiera tych telefonów. Po prostu słuchawkę odrzuca.
No i bardzo dobrze robi.
Niestety, ale wciąż do lubińskiej komendy zgłaszają się.
Do tematu
Mhm.
za chwileczkę wrócimy do tego tematu, bo kolejna osoba do nas dzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę Panią, chciałam zgłosić, słucham ogłoszenia w Radiu Elka i chciałabym zgłosić odnośnie drogi w Jaczowie, ulica Dębowa 2.
Dębowa 2.
Dębowa 2 Jaczów, tak. Niejednokrotnie Radio Elka w Miedziowym była opisana sytuacja, wójt nie chce nam tutaj drogi naprawiać i chcielibyśmy ponownie prosić wójta o nasypanie tej drogi.
Mhm,
W imieniu wszystkich mieszkańców.
to jest ta ulica z dziurami, z tak dużą ilością, że nie ma nawet jak tego ominąć.
Tak, dokładnie. Państwo opisywali to dwukrotnie już w gazecie, na portalu internetowym.
Mhm.
Sytuacja jest ponowna. To po prostu się co rusz powtarza temat.
A proszę powiedzieć, czy od tamtego czasu jakiekolwiek prace tam się pojawiły, czy do tej pory na razie nic kompletnie?
Bardzo proszę. To znaczy, wie Pani co, pojawiły się znikoma pomoc w postaci tylko przesypania tej drogi, tak?
Mhm.
Po opadach, które nastąpiły na drugi dzień, droga wygląda tak samo. Zapraszamy na tę drogę ulica Dębowa. Jestem mieszkanką już 14 lat i droga nie jest dosłownie w opłakanym stanie.
A czy mogłaby pani nam na radiowego messengera podesłać aktualne zdjęcia tej drogi, jak ona w tej chwili wygląda?
Wójt.
Radio Elka Zagłębia Miedziowego?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej, tylko w tej chwili nie jestem w stanie, więc bardzo proszę zająć się tym tematem, dobrze?
No to jak najbardziej, to poprosimy. No nie musi być w tej chwili, także spokojnie, ale w wolnej chwili jakby pani zrobiła zdjęcia, jak w danej chwili obecnie wygląda teraz ta droga, to bylibyśmy wdzięczni i zachęcam. Radio Elka Zagłębia Miedziowego, tak proszę nas na Facebooku odnaleźć i na Messengera podesłać zdjęcia.
Bardzo, bardzo prosimy jako mieszkańcy o interwencję, bo naprawdę jesteśmy bezsilni. W tym momencie również droga wygląda w takim, a nie innym opłakanym stanie. W imieniu wszystkich mieszkańców tej i pobocznych dróg bardzo Państwu dziękujemy za interwencję.
Mhm. Dobrze, ja bardzo dziękuję za ten telefon i dla podparcia oczywiście te zdjęcia jak najbardziej się przydadzą, więc zachęcam i do usłyszenia i mam nadzieję, że będzie w końcu szczęśliwy finał, jak idzie o tę drogę w Jaczowie. Do usłyszenia, 28 minut po godzinie 9. Bardzo pięknie nam się rozwinęła ta pierwsza część dzisiejszego tematu dla reportera. Mam nadzieję, że będzie tak samo w drugiej części. Bardzo na to z Iwoną liczymy. Zanim zrobimy przerwę i zanim pojawi się kolejny telefon, no to wrócimy do tego ważnego tematu, który zaczęłyśmy z Iwoną, bo trzeba być bardzo, bardzo czujnym.
Tak, przede wszystkim na tych cyberoszustów, bo niestety wciąż do lubińskiej komendy zgłaszają się poszkodowani mieszkańcy powiatu lubińskiego i są to nie tylko osoby starsze, podkreślam, ale także młodsze, 30-letnie, 20-letnie. A metody działania sprawców praktycznie są takie same, nie różnią się od niczego. Zazwyczaj to jest telefon i ten ktoś, który z nami rozmawia, mówi, że twoje oszczędności są zagrożone i dlatego trzeba uważać.
I próbuje wyłudzić nasze pieniądze, niestety. Trzeba uważać.
Tak, wyłudzić, każe nam właśnie zainstalować aplikację specjalną na telefon i czy na komputerze, a potem dokładnie.
A na takie rzeczy się nie zgadzajmy, na instalowanie czegokolwiek, jeśli ktoś nam sugeruje. Teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią, ja mam takie spostrzeżenie. Jeżdżę bardzo często tutaj na ulicę Transportową. Dzisiaj już był ten jeden telefon do Biedronki i tutaj można naprawdę koło urwać.
Mhm.
Wjazd jest wąski, no i jest dziura na dziurze przy wjeździe.
Czyli potwierdza pan tę sytuację, o której wcześniej nasz słuchacz mówił.
Także tak, dokładnie.
Dobrze,
Także no to jest temat warty sprawdzenia i zareagowania.
to w takim razie dopisuję, że jeszcze jeden telefon w sprawie tego odcinka drogi się pojawił. Serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Do usłyszenia. No i 9:30 już na zegarze, drodzy słuchacze. Będziemy czekać oczywiście na kolejne telefony 726 114 114. Zapraszamy do miedziowe.pl po więcej szczegółów na temat Które poruszałyśmy z Iwoną Mierzwiak. Policjanci apelują o ostrożność. Hakerzy wykorzystują różne sposoby, aby dostać się do pieniędzy, które mamy na koncie bankowym. Nie dajmy się oszustom i bądźmy bardzo, bardzo czujni. I zgłaszajmy też takie sprawy na policję, oczywiście. A teraz zrobimy, nie, jeszcze nie zrobimy przerwy, jeszcze odbierzemy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Przede wszystkim to nie jestem pewien, czy powinienem zadzwonić na przykład do spółdzielni, bo chodzi mi o wewnątrzosiedlową drogę przy największym naszym głogowskim bloku, tym, który ma dwa przejścia przez samego siebie, tu przy Zielonym Rynku na Armii Krajowej. No więc ta droga, która zakręca powiedzmy koło warsztatu zegarmistrza, stoi tam lampa. Lampa dotyka kloszem, który jest wielką kulą pnia dość takiej okazałej akacji. Tam będzie przy silniejszym wietrze to albo to spadnie na samochód, albo komuś na głowę i będzie lipa. To tyle. Pozdrawiam.
Proszę, jeszcze chwileczkę, chwileczkę, ja muszę sobie tutaj wszystko dokładnie zanotować, żeby odpowiednio przekazać naszym reporterom. Jeśli jest pan pewien, że to teren spółdzielni, to oczywiście jak najbardziej. Byłoby świetnie, gdyby pan zadzwonił do spółdzielni i ewentualnie później do nas.
Ale mam nadzieję, że po prostu ktoś z spółdzielni też słucha teraz was i może po prostu tą drogą też do nich dotrze.
Jak najbardziej, to jest też dobry sposób.
Że
Wewnątrz osiedlowa droga w Głogowie, w okolicach Zielonego Rynku, ulica Armii Krajowej i jeszcze...
to jest ta taka droga, która okrąża te popularne tak zwane stodoły, czyli te
Stodoły? Tam jest Armii...
sklepy, które są przy tym bloku.
Mhm. Dobrze. A przy jakim dokładnie numerze jest ta lampa?
Dokładny numer to nie wiem, jakiś wysoki numer w tym bloku, tam gdzie jest warsztat zegarmistrza. Po prostu ta droga tam zakręca i na tym zakręcie jest jedna lampa, która dotyka pnia, czy tam w koronie drzew jest dosyć taka wysoka akacja prawdopodobnie to.
Dobrze, dobrze. No ale tak jak pan mówi, gdyby ktoś w spółdzielni już słyszał...
Ja zresztą mam już wrażenie, że to się tam trochę rusza, bo tak by ten klosz był trochę przesunięty, no ale to mam nadzieję, że usłyszy ten, kto powinien.
Dobra. Okej, ale jeszcze tylko dopytam, zagrożenie jest, że może się coś wydarzyć z tym drzewem, czy z tą lampą, że ona się przewróci?
Pozdrawiam. Klosz może spaść, tak myślę.
Klosz może... A, no to lepiej, żeby nie spadł, zwłaszcza komuś na głowę.
No, może spaść na samochód, bo tam zresztą przy tej samej lampie stoi jakiś samochód teraz.
No to wolałabym chyba na miejscu tego kierowcy przeparkować auto. <laughs> To takie może ktoś słucha, akurat to może zwróci uwagę. Dziękujemy za ten telefon. Wszystko szczegółowo napisane. Być może ktoś w spółdzielni już sobie też zanotował ten temat. No i proszę ewentualnie później dać znać, czy poprawiła się sytuacja w tym miejscu. I będziemy już teraz na pewno robić krótką przerwę reklamową, a po niej oczywiście wracamy i mam nadzieję znów będziecie tak chętnie i często dzwonić do tematu dla reportera.
Kontynuujemy temat dla reportera. Odbieramy od razu na początku drugiej części audycji telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią, ja mam taką powierzchnię 30 metry na 1,80 m wysokie dla graficiarzy. Malują po blokach, ja bardzo chętnie im udostępnię taką powierzchnię, jakby sobie chcieli pomalować. To proszę bardzo, nie wiem czy to...
A w jakim to miejscu?
Proszę?
A w jakim to miejscu?
Jeszcze raz.
A w jakim to miejscu przede wszystkim, jaka miejscowość?
Głogów na Koperniku.
Głogów na Koperniku. No proszę bardzo, no to w takim razie trzeba się zgłosić do pana, jeśli ktoś chciałby upiększyć to miejsce, to czemu nie? Ja proponuję też takie ogłoszenie może umieścić u nas w portalu miedziowe.pl w zakładce ogłoszenia. No to jest ciekawa propozycja, więc jeśli są graficiarze w naszym regionie, którzy chcą coś ładnego zrobić w mieście, to proszę bardzo, jest osoba chętna, która udostępni miejsce. Doprecyzuje pan, jaka ulica?
Gwiaździsta to jest spadek tu przy tym parkingu Gwiaździsta 1A.
Gwiaździsta, dobrze.
Zjazd z głównej do targowiska.
No dobrze. No dobrze. Jeśli pan będzie chciał sfinalizować jakieś...
Bardzo słabo panią słyszę coś.
Jeśli będzie pan chciał oczywiście komuś udostępnić ten teren, podejrzewam, że jakaś umowa musiałaby być chyba skonstruowana na pozwolenie, no to drodzy słuchacze, jeśli jesteście chętni na współpracę, to, no to już wiecie, że jest osoba, która oddaje pewne miejsce do malunków, no można by tak chyba powiedzieć. Bardzo dziękuję za telefon, serdecznie pozdrawiam i namawiam jeszcze do odwiedzin naszego portalu miedziowe.pl, do działu ogłoszenia i tam proponuję zamieścić taką informację, pewnie ktoś chętny się znajdzie.
Dzięki.
No tym razem taki bardzo nietypowy telefon w naszej audycji, temat dla reportera, 726, tak?
Tak, ale wiesz co, Kasiu, mogę coś powiedzieć?
Oczywiście, proszę bardzo.
Jeśli chodzi o krajobraz, właśnie ja sobie tak tutaj przeglądam codziennie kładkę, którą rozbierają na ulicy Komisji Edukacji Narodowej.
O, jak tam sytuacja?
No i rozbiórka, no właśnie, część kładki już nie ma. Rozbiórka pozostałości zacznie się w przyszły poniedziałek, 24 kwietnia. No i tego dnia wprowadzona zostanie też kolejna znacząca zmiana organizacji ruchu na ulicy Komisji Edukacji Narodowej, dlatego będę o tym pisać, więc też zaglądajcie na miedziowe.pl.
No i słuchajcie, Radio Elka Zagłębia Miedziowego, też będziemy was o tym informować, ale faktycznie, jak mówisz, krajobraz w Lubinie się zmienia.
Tak.
No i oby zmieniał się oczywiście na lepsze, no ale zmieni się też na pewien czas organizacja ruchu, więc faktycznie czytajcie miedziowe.pl, bądźcie na bieżąco z informacjami aktualnymi, słuchajcie Radio Elka Zagłębia Miedziowego w serwisach lokalnych, poza serwisami będziemy pewnie też o tym mówić. No i w temacie dla reportera też będziemy o tym przypominać, drodzy słuchacze. Czekamy na wasze kolejne telefony. 9:38 na zegarze, a do 9:45 jeszcze z Iwoną jesteśmy tutaj, notujemy wszelkie tematy, a później będziemy szukać informacji na tematy, które nam zgłaszacie, moi drodzy. 726 114 114. Dużo lokalnych informacji jeszcze Na pewno po godzinie 10 u nas, bo pojawi się audycja Kurier Dolnośląski. No i ten Kurier Dolnośląski będzie dotyczył... Wczoraj odbył się kongres samorządowy?
Kongresu, tak, Dolnośląskiego, tak.
No właśnie, Dolnośląski Kongres Samorządowy. Na tym kongresie była Iwona Mierzwiak, zbierała dla Was informacje, dużo wypowiedzi osób, które na tym kongresie się pojawiły, więc warto słuchać Radia Elka Zagłębia Miedziowego. O samorządach konkretnie będzie mowa, jakie są samorządowe wyzwania. Taki artykuł też znajdziecie u nas w portalu miedziowe.pl i Iwona już tutaj sporo napisała, są też zdjęcia, więc zapraszamy do nas na miedziowe.pl. Oczywiście zapraszamy też do podpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie, bo już blisko weekendu jesteśmy, już dzisiaj czwartek, jutro piątek i będziemy zaczynać dni dla niektórych wolne, dla niektórych niekoniecznie. Ale tak to właśnie.
No nie, niekoniecznie, bo ja na przykład wybieram się na sadzenie lasu pod Hutę Głogów w sobotę o 9 rano.
Tak. O, znowu? Ach, tym razem pod Hutą Głogów.
Mhm.
To jest ta, no właśnie, to właśnie, przypomniało mi się, że ostatnio też mówiliśmy o tej akcji KGHM-u, że w różnych miejscach pojawia się nowa roślinność i bardzo dobrze, że tej roślinności i zieleni pojawia się coraz to więcej w naszym regionie, więc jak najbardziej.
Z KGHM-em, tak.
No w weekend znów ciekawe wydarzenia. Weekend to też, no znów wrócę do Lubina, ale to istotne wydarzenie. Drugi festiwal gitarowy i konkurs muzyki gitarowej w Lubinie. Dzisiaj ten festiwal startuje, wyjątkowe koncerty też przed nami, więc warto korzystać z takich propozycji. Czwartek to też spotkanie dyskusyjnego klubu filmowego w Głogowie, a oscarowe filmy można obejrzeć, a konkretnie to będzie można obejrzeć krótkometrażowe filmy nominowane do Oscara i tym razem będą to animacje już dzisiaj o 20 w Centrum Kultury w Głogowie też taka propozycja na dziś wieczór. No i co się stało, drodzy słuchacze? Było tak pięknie, był telefon za telefonem i my jeszcze czekamy na telefony. Jest dokładnie 9:41, więc jeszcze 4 minuty. Dla Was można jeszcze zatelefonować, zgłosić temat wymagający waszym zdaniem interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego, a może kwiaty i motyle jednak się pojawią, bo nie pojawiły się dzisiaj w naszej audycji, ale może się pojawią. Jeszcze jest szansa, jeszcze jest czas, więc wszystko jest możliwe. Jakieś jeszcze inne wydarzenie w ten weekend, Iwona, obsługujesz oprócz sadzenia lasu?
Wiesz, jak ja bym chciała mieć wolne.
<laughs> Domyślam się. Domyślam się, zwłaszcza, że pewnie wczoraj na tym
Nie, no myślę, że coś tam jeszcze na pewno się znajdzie. Nie, no bardzo wczoraj późno wróciłam, dokładnie.
Dobrze. No właśnie, tak się spodziewam, bo skoro... Bo ten kongres to miał miejsce We Wrocławiu.
We Wrocławiu, tak.
No właśnie, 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 więc tak.
Tak, na arenie Tarczyńskiego.
I co tam też się działo, to przypomnę po 10:00. O tym dzisiaj będzie mowa, drodzy słuchacze, więc bądźcie blisko. 726 114 114. Ach, no to jeszcze mogę przecież powiedzieć, jakie dzisiaj rozmowy po południu na antenie Radia Elka Zagłębia Miedziowego, bo oczywiście z gośćmi będziemy rozmawiać.
Dawaj.
Pojawi się u nas w studio pan Bogusław Godlewski, dyrektor Centrum Kultury w Polkowicach. Będziemy zapraszać na festyn charytatywny i imprezę biegową. A teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo?
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry, a można prosić numer do tego pana od malowania graffiti? Bo nie zostawił.
No, pan od malowania graffiti nie zostawił numeru, ale ja mam propozycję, żeby pan do nas przedzwonił po temacie dla reportera.
No nie zostawił.
Jeśli chodzi o numery telefonu, to poza anteną będziemy takie rzeczy może załatwiać.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo.
A pana, który właśnie proponował graficiarzom malowanie i udostępnienie fragmentu, to też poprosimy po temacie dla reportera, żeby zatelefonował i no, podał na siebie jakiś namiar, bo proszę bardzo, jest osoba chętna, żeby skorzystać z takiego miejsca i coś ciekawego stworzyć, więc cieszymy się, że jest odzew, więc drodzy panowie, po temacie dla reportera prosimy jeszcze o telefon i wymienicie się namiarami i dogadacie się w kwestii zmiany wizerunku jakiegoś miejsca w naszym regionie. Jak najbardziej. 726 114 114, a jeszcze niecałe 2 minuty w temacie dla reportera jest, więc jeszcze z Iwoną czekamy na wasze telefony, a zanim się doczekamy być może, to jeszcze na pewno Bartosz Skopiński po południu będzie rozmawiał z Dorotą Drost i Piotrem Gajkiem z Centrum Kultury w Głogowie. No i drodzy słuchacze, mam dobre wieści, mam przecieki, że będzie jakaś niespodzianka dla was. Nie mogę zdradzić szczegółów, ale bądźcie czujni, uważnie słuchajcie popołudnia z Radiem Elka Zagłębia Miedziowego, bo będzie pewnie coś ciekawego do wygrania. Może nawet nie jedna rzecz. Jeszcze jeden telefon w dzisiejszej audycji. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam tylko takie pytanie. Czy coś wiecie na temat tej wody, która awaria jest na Starym Mieście? Coś tam wiadomo, czy nic? Bo nic nie słyszę tu w radiu.
A proszę powiedzieć, a pani jest mieszkanką Starego Miasta i u pani jest problem z ogrzewaniem i z ciepłą wodą?
Tak. Tak, tak.
I w dalszym ciągu dzisiaj jest ten problem?
Jest problem, tak? Nie wiadomo, kiedy usuną tą awarię.
No i no nie wiadomo, nie, na chwilę obecną nie mamy informacji na ten temat. Były zapewnienia, że jest szansa, że we wtorek, miniony wtorek, poprawi się sytuacja, ale mamy czwartek i pani nam donosi, że nic się nie poprawiło.
<laughs> To już jest dziś. Nie, nic. Dalej jest zimno, dalej jest, nie ma ciepłej wody, nic nie ma. Bardzo proszę, jakbyście mogli i puścili na antenę.
Dobrze, ja dopisuję ten temat i bardzo dziękujemy za telefon i informację, że dalej jest na Starym Mieście problem, a wiele ulic ma problem z ogrzewaniem i z ciepłą wodą.
Dobra, dziękuję.
No więc serdecznie pozdrawiamy i trzymamy kciuki, żeby ta awaria była jak najprędzej już naprawiona. 726 114 114, przypominam numer telefonu do nas na antenę. Po pierwsze słuchaczom, którzy chcieliby się dogadać w sprawie graffiti. No a już jutro wracamy do tematu dla reportera i pojawi się kolejna audycja i znów będziemy czekać na wasze telefony. Iwona Mierzwiak, Kasia Prałat-Idzik dzisiaj już w temacie dla reportera. Bardzo dziękujemy.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.